Widzowie, już najbliższą sobotę i niedzielę widzimy się na targach rolniczych w Szepietowie, dwudziestego ósmego dwudziestego dziewiątego czerwca. Także zapraszam wszystkich, wpadajcie, spotkajmy się na stanowisku Klasa, gdzie będzie również stanowisko Farming Simulator i tam właśnie będzie można nas znaleźć. Będę ja, będzie Janina, będzie Dziejuś, także wpadajcie, porobimy sobie fotki, pogadamy, będzie na pewno super. Będziemy od godziny dziesiątej do piętnastej, także na pewno uda nam się zobaczyć. dwudziestego ósmego dwudziestego dziewiątego czerwca, targi rolnicze w Szepietowie. Do zobaczenia! Siemanko, widzę, witam was w kolejnym odcinku z serii oczywiście Polska Wieś. Jadę tutaj z pługiem, wracam kurczę do domku, widzowie. Żyje się jakoś, jakoś słuchajcie się, żyje tutaj na tej wiosce, ale żeby życie było jeszcze lepsze, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale, bo co widzowie? Wakacje, wakacje! Już można powiedzieć, że są kurczę wakacje, bo no bo, no tak, no jakby nie patrzeć, no bo kurczę już te oceny powystawiane. Nie wiem też kiedy ten filmik ogólnie wychodzi, ale wydaje mi się, że w tym tygodniu właśnie co kończycie szkołę, tak mi się wydaje, bo tak mam wszystko poustalane. Więc widzowie, fajnie, będziecie mieli wakacje, odpoczniecie sobie dwa miechy. To naprawdę, kurczę, zazdroszczę wam pod tym względem, że pamiętam jak ja też miałem wakacje, na pewno nie, niektórzy z was no pewnie będą pracować i tak dalej, albo już pracujecie, już do szkoły nie chodzicie, ale życzę wszystkim, żeby kurczę znaleźli ten czas też swój na odpoczynek, bo to jest, widzowie, coś pięknego. Każdy musi mieć czas i na pracę, wiadomo, i na, na odpoczynek, czy na naukę. Yy, ale wakacje to jest taki piękny, widzowie, okres, kurczę, słoneczny. Mam nadzieję, że tego słońca będzie jak najwięcej, żebyście mogli sobie pokorzystać. Ja również w sumie, żeby było wszystko elegancko, żeby grało i śpiewało, jak to mówię. Dobra, ja sobie zjadę tutaj na gospę. Yy, nie wiem, gdzie jest Michał. Michał, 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 on tu gdzieś powinien... Ej, a gdzie tu są te maszyny? Gdzie jest Michał? Michał? Oj, Michał gdzieś płacze. Michał, gdzie ty jesteś? Co jest grane? Gdzie jest kurde Michał? Michał, odezwij się, gdzie ty jesteś, muszę cię znaleźć. Widzowie, gdzieś słyszę, że Michał płacze. Już coś się odwaliło pewnie. Czy Lambo? Nie ma go tutaj. Michał, gdzie ty jesteś, stary?
Ja pierdzielę. Ja pierdzielę.
Gdzie ty jesteś? Halo? Przyjechałem na gospę!
O tunelu. <laughs>
Co się dzieje?
Karol, oni mają teczki na nas.
Jakie teczki?
No jakiś taki inspektor, jakiś, co nas śledził i tym, że ty przekręty robiłeś w mafii, byłeś w kościołach, że ja zabiję tego gościa i w ogóle no wszystko, kompletnie wszystko i po pięćset tysięcy od łebka i, i, i wtedy jakoś karę zapłacimy, że będziemy mogli wyjechać, czy, czy w ogóle pięćset tysięcy z od łebka i tak pójdziemy siedzieć, nie wiem, był komornik, wycenił całe gospodarstwo, milion pięćdziesiąt za budynki, ale co niektóre maszyny już jeden transport był ciężarówką i, i
Co? Co, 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 co? What?
O kurde.
Pozabierali już, no, no widzisz, że tu nie ma już, motoru nie ma, nie ma, nie ma, wielu rzeczy nie ma.
Ja właśnie zajechałem. Czyli mam rozumieć, że był jakiś kurde detektyw? Czy to? Nie, nie rozumiem, o co ci chodzi.
Inspektor jakiś, z jakiejś służby, nie wiem, jakieś śledcza, coś takiego, kryminalna, nie wiem, nie wiem.
I co ci powiedzieli? A gdzie są maszyny?
Które?
Tu stały maszyny przecież tu.
No co, pierwszy transport już był zabrany.
No i... O, i co? I co teraz?
No na przykład wiesz, jak powy-, powyceniał wszystko prawie za pół ceny ten komornik, to jest najlepsze. <laughs> No nie mogę mówić.
O ja pierdzielę. Poczekaj, ja muszę sobie to jakoś przemyśleć.
New Holanda, New Holanda na przykład ten po prostu zabiorą i nawet nie wycenił nam do tego, do budżetu.
Eee, te, te,
Kombajn, kombajn tak samo. Yy, wyceniony, yy, rozrzutnik tak samo wyceniony, ale za darmo nam zabiorą, ze względu na to, że to nie jest nasze, tylko my to mieliśmy w długach, a tych długów nie spłacaliśmy i to się...
Bo my żeśmy umów nie czytali, a tam było napisane przecież, że jak nie będziemy rat spłacać, to wraca to.
Oj Boże. Wiem. Się pytał, gdzie jest ciągnik z pługiem, bo mówi, że to...
Dobra. A ja tu... A ja stary, bo ja teraz nagrywam w ogóle, sorry, nie powiedziałem ci, bo ty kurde w takim stanie. Ale ja nagrywałem odcinek, wr- wróciłem tym, tu zadowolony jestem, że wakacje tu ten, a ja patrzę, że to nie ma się z czego cieszyć.
Będziesz miał wakacje na szparagach w Niemczech, jak będziemy spierdzielać z kraju i odrabiać wszystko.
No bez przesady. Michał, to się ja nie żadnych przekrętów nie robiłem, oni na pewno nie wiedzą o tym, że tam ja...
Powiedział, wszystko na wszystko mateczki.
A skąd on może wiedzieć, że ja byłem coś tam, kurde?
Obserwował nas, on nawet wiedział, że wczoraj byliśmy nad zalewem i się kąpaliśmy nad jeziorkiem. Wszystko wiedział.
A skąd to oni to wiedzieli?
Że byliśmy, wszystko, obserwowali nas dłuższy czas.
A co z Lambo, co z Lambo?
To też tam zabiorą, wszystko, tu, każde, wszystko.
No gdzież Lambo?
Wszystko jest do zabrania, nic nie będziemy mieli. Widziałeś tą wiatę, jak to wy...
A komornik był?
już nie ma. No wycenił wszystko, no przecież ci tłumaczę, do ciebie nie docierają informacje już chyba.
Bo ja, ja nie, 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 nie mogę tu, w to uwierzyć, to jak wycenił?
No też już nie mamy, działki nie mamy.
A na ile on to wycenił?
Z maszyny, nie wiem, no trzysta coś, ale budynki milion, milion pięćdziesiąt, no, no na przykład kombajnu,
Jak trzysta coś? To już te gospodarstwo ze trzy miliony warte.
ale, ale on wycenił sobie tak.
No dobra, no minimum ze dwa miliony myślę, że to jest warte, to już to jest tyle budynków.
Gówno mamy, gówno mamy do powiedzenia, to już jest na licytacji, może nawet już ktoś jest właśnie.
To, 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 to jak to możliwe w ogóle jest takie coś?
Ja idę po ten, idę po litra i będziemy wtedy rozmawiać.
No gdzie... Michał, ale... A co my do więzienia mamy iść, czy co?
To, to nie wiem już teraz, to skąd my milion weźmiemy, jak on, to milion praktycznie to z gospodarstwa to już idzie na zapłatę temu gościowi, tych odszkodowań tym ludziom, czy, czy to, to, to ja już nie wiem, ja już się pogubiłem naprawdę w tym wszystkim.
Ja... What the shit?
Idę, wezmę litra i będziemy myśleć.
Dobra. Widzowie, czyli mamy problem. Wróżka wszystko przewidziała. Pamiętacie odcinek, jak była wróżka? Ona powiedziała, że utoniemy w długach. Wszystko powoli idzie według tego tematu.
Ja już powoli, widzowie, mam dosyć, nie? I a skąd oni wiedzą o tym, że ja coś tam księdzem jakieś kurde przekręty, albo skąd oni wiedzą, że ja kiedyś kurde z tymi mafiozami się zdawałem? No pamiętacie kurde, co tam był ten temat. No ja wiem, że to kurde takie było może niemądre, ale skąd widzowie oni w ogóle o tym wiedzą? O nie. Zaczynają się złe rzeczy. Teraz mam do każdego prośbę z was, widzowie, stawcie łapkę w górę, może ta łapka w górę coś pomoże. Nas tutaj jakoś utrzyma, no nie, nie może tak być, że nas teraz nagle kurde wygonią stąd, przecież my to wygonią stąd, no my dostaliśmy to w spadku gospodarstwo, żeśmy je tak rozwijali, przecież tu się zmieniło totalnie wszystko praktycznie. Jeszcze mieliśmy w planach za jakiś czas sobie chałupkę fajną postawić, żeby tu normalnie mieszkać jak ludzie, nie w takiej ruderze, no. A teraz nagle ja się dowiaduję, że wszystko nam zabiorą? No toż to tak nie może być, widzowie, no tak nie może być, no. Nie mogą nam zabrać, nie ma szans. Maszyny, kurde, tak samo maszyny były pobrane w raty, raty były spłacane, tyle kasy poszło na raty, a oni teraz tak o po prostu zabiorą nam maszyny, no i jak to? O skur... Z tego co widzę, to chyba właśnie po maszyny przyjechali. Jak dobrze widzę. I pewnie nie tylko maszyny. Co, on już tam się rozpina. A jak? Do nas. O ja... Dobry.
Witam.
W jakiej sprawie?
W sprawie maszyn.
A co pan będzie sobie siadał i tak wszystko sobie, co pan będzie...
Proszę dać kluczyki.
Słucham?
Proszę dać kluczyki.
Pod siedzeniem.
Będziemy odpalać, rozwalać stacyjki i tak dalej, to wie pan, to chyba bez sensu, prawda?
Pod siedzeniem, nie, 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 pod siedzeniem co?
Bo wtedy jeszcze maszyny stracą na wartości troszeczkę.
No ale to co wy teraz tam wszystko będziecie nagle zabierać?
Proszę pana, wszystko jest wycenione, no moja wina. Ja tylko pracuję.
Dobra, maszyny maszynami, a gospodarstwo?
Ja budynków dzisiaj nie zabieram, tyle mam do powiedzenia, proszę pana.
Ale to jak pan chce je zabrać? Co, na lawetę pan budynki weźmiesz?
Proszę pana, w dupie to mam, ktoś sobie pewnie to kupi. Nie moja sprawa.
I co pan weźmiesz teraz rozrzutnik, kurde, z peł pełny obornika?
Nie, proszę pana.
Czy pan jest poważny? Będzie tu pan sypał obornik teraz? No nie, no to jest proszę pana niepoważne, co pan...
Musimy się tego pozbyć. O, dobra, tutaj też to jest wycenione, tak? Zresztą tu...
To i... Ja nie wiem, ja nie byłem przy wyc...
No Andrzejek mówił, że wszystko wycenił.
Ja nie byłem przy wycenie.
<clears throat>
Dobra, jedzie pan tam.
Co Andrzejek? Pozaniżał troszeczkę ceny, tak jak zwykle?
Widzowie, schowam, schowam Lambo, szybko, schowam Lambo, schowam Lambo.
<laughs>
Schowam Lambo tam przy, przy tym.
eee, Proszę pana?
Schowam Lambo tu przy belach.
No, gdzieś poszedł.
Tak, tak? Już pomoc?
Eee, wie pan co, wyjedzie mi pod drogę pan tym samochodem z listy jeszcze, bo od razu go założę.
A którym?
Lambo jakieś takie, wie pan?
A to nie, to nie, nie u nas.
No proszę pana, ja mam listę.
No ale to nie, nie, bo już nam zabrali je. To nie mamy.
Tak? Proszę pana, ja tu byłem wcześniej, ja to zabieram wszystko.
No to... <laughs> Nie mamy Lambo.
Tak się składa. Nie? Się mi się zdaje, że tak.
Pan patrzy, z sportem nie masz nic do czynienia, ja patrzę. Ile tu, co?
Proszę pana, mi... Mi po...
Jeszcze ciągnik w lesie i nic więcej.
Mi płacą za kursy.
Nie no, to jest wszystko śmiechu warte. To jest wszystko, kurde, śmiechu warte.
Mm, proszę pana, gdzie jest, gdzie jest to Lamborghini?
Wie pan co, nie ma? Nie, nie wiem, gdzieś musiało, kurde, nie wiem.
Dobra, dzwonię do tego, do komisariatu.
Dobra, spokojnie. E, dobra, spokojnie, nie dzwoni pan, nie dzwoni pan, spokojnie.
Ja jestem w pracy, ja tu nie będę się męczył z jakimiś yy, menami bez domu, że tak powiem.
Chodźmy, dobra, już, już, już jest, tutaj, tutaj, tutaj jest. No tu stoi, kurde, jak, jak mogłem zapomnieć, się tak tu piło w te tło.
Dziwnie.
Tak.
Co niektórzy ludzie właśnie jakiś, jakaś eksmisja jest, to zapominają właśnie.
No to właśnie, bo ja tak zapomniałem, wie pan, to pewnie taka przypadłość.
No, pewnie tak jest. Wiadomo jak to jest. No, znaczy ja nie wiem, normalne ludzie też nie wiedzą. Jakby to.
No a co, a co, ja nie, nie, nienormalny jestem?
Proszę włączyć ten rozrzutnik, muszę przejechać, nie możemy uszkodzić tego samochodu, bo jest najwięcej warty.
Proszę.
Dobry pan, pech jest akurat taki, że...
O.
Co to było? Pech jest akurat taki, że co niektóre my maszyny i pojazdy zabieramy, a i tak one nie są w pańskim rozliczeniu. No to, to pech tak chciał, no nie?
No, tak, tak chciałem. Pan sobie przestanie żarty robić, bo to nie jest na miejscu. Bo, bo mnie tragedia spotkała.
A, proszę pana, nie, nie, na, nie na miejscu to jest się zadłużać, jak się nie ma pieniędzy.
Ja... A tam, a zresztą, kim pan jest, że ja z panem będę na ten temat dyskutował?
Ja lubię sobie pogadać z klientami. Wtedy czuję się lepszy od nich.
Miałem... No, miałem swoje powody, a pan wielce lepszy, jeździ na lawecie, o. Ale mi kurde...
Proszę pana, wie pan jakie my przekręty robimy z Andrew? Haha, no.
No to... No to będzie pan teraz zgłoszony na policję.
Na tych maszynkach. Na tych maszynkach, no co sobie pan zgłaszaj. Haha.
No.
<laughs> Zaraz będę, bo kolejny transport, jadę tylko na parking policyjny.
Dobra, widzowie, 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 dobra, ja to wszystko muszę... Kurde, no co ja, ja tu nie w sumie na dobrą sprawę, widzowie. Nie jestem w stanie nic tu schować, bo oni mają listę. Jak czegoś nie ma, to od razu dzwoni na policję, przyjeżdża policja i koniec, no to... Tu coś mamy, coś ja mogę chociaż wziąć, żeby jak duszy nie mam... Znaczy widzowie, grosza przy duszy nie mam. Nie wiem, no nic, nic tu chyba nie zabiorę, a jakbym ten motorek, kurde, widzowie, w krzaki scho... O, skurczybyk. O kurde! Wsio pozabierali z tych! No to ja tu nic już nie, nie mam do wzięcia, tu jest przyczepa, tu te... To, gdzie ja to nic ciągnika nie zabiorę, bo zadzwoni po policję i koniec. Co ja zrobić mam? Tego jeszcze nie wiem. Ale widzowie, boję się, że to jest powoli nasz koniec. Albo nie tak powoli, tylko troszkę szybko.
Jeszcze brakuje tylko, żeby, nie wiem, policja podjechała. Jeszcze brakuje, żeby nas zawinęli. W ogóle dla mnie to jest dziwne, że oni nas śledzili. Nasze, nie wiem, poczynania śledzili, kurde, bo z tego, co się, żeśmy do... Znaczy, to Michał się dowiedział, ja się dowiedziałem od Michała, że nawet oni wiedzieli, że my wczoraj byliśmy nad zalewem jakim, no bo byliśmy tam nad jeziorem Lambo, żeśmy pojechali. Tam byliśmy, no nie wiem, kurde, z czterdzieści może minut później do baru żeśmy... A ciekawe, czy potem bar też za nami pojechali. Ja pierdzielę. Ja nawet się nie kapnąłem ani razu, nie widziałem, żeby ktoś za nami jechał. Czy żeby ktoś, nie wiem, nas śledził. To jest dziwne, ale z drugiej strony narobiliśmy sobie takich długów, że... Okej, tylko teraz kwestia tak, długi długami, o zapieprza znowu. Ale... Oni wiedzą też o tych przekrętach, kurde, księdza, o tym, że Michał, kurde, tego gościa tam ukatrupił. Więc ja nie wiem, czy nam nie grozi, widzowie, jakieś więzienie za to. No mam nadzieję, że nie, bo nie chciałbym trafić do więzienia. Już ja bym wolał gdzieś za granicę, nie wiem, wyjechać czy coś. Słucham?
Proszę wjechać kombajnem na lawetę, teraz mamy. I jego wziąć, bo to z listy po kolei mam zabierać. Z headerem.
Wjadę. Wjadę, wjadę. Chętnie. Z przyjemnością.
No. Szwagier się oglądał za takimi gospodarstwami właśnie z licytacji. Chyba będzie kupował to od was.
Jak kupował?
Już tam gadał z Andrzej.
A co to licytacja ma być?
Z Andrzejkiem ma kupić. Czy wie pan co, no taka między nami, no nie no.
<laughs> Jak między wami?
Okazja, no nie okazja.
Ale jaka okazja? Co tu, jak, jakie okazje?
No za milion takie gospodarstwo?
To na milion wycenili i za milion to będzie kurde sprzedawane?
Milion pięćdziesiąt.
Toż to za, za, za kurde za darmo jak.
Proszę pana, ja tego nie wyceniałem.
Taka posiadłość, takie wszystko za milion.
Myślę, że Marcin to kupi, on jego stać. A wtedy, proszę pana, od, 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 wtedy od razu ma wystawić za, za proszę pana, dwie banieczki.
Ale złodzieje. Mają.
Jak to mówią, wystawiamy za dwie banieczki i lecimy na banieczki.
No.
<laughs> No, tak się,
Ja powiem, ja powiem, ja powiem panu inaczej. Dla mnie, dla mnie to jest wszystko przekręt i tyle na to mogę powiedzieć.
tak się robi biznes w tym kraju.
Złodzieje mędy.
Proszę pana, jak przekręt, jak może być prze... O, stoi pan, jak może być, proszę pana, przekręt, jak to jest wszystko legalne? No, był. Była policja, była policja. No to jak?
To powinna być później jaka, to powinna być licytacja i za to, co kwotę, co jest sprzedane, to powinniśmy my uregulować długi.
No, no to... Proszę pana, licytacja, licy... Ja, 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 ja. No pan nie rozumie, jak działa państwo. No proszę pana. No ktoś musi ten nakaz wydać, to musi zarobić. Proszę pana, na czyimś parkingu to musi stać. Czyli za parking trzeba zarobić. Proszę pana, komornik swój procent bierze. Już odchodzi troszeczkę. Proszę pana, zazwyczaj osoby takie jak pan dostają połowę tego, co jest po prostu sprzedane.
Dla mnie to jest...
I wtedy jest to wszystko uzgodnione, wszystko jest poparte oczywiście papierami.
Dla mnie to jest powalone, no.
No niestety, tak w tym kraju jest. A jeszcze taki, jeszcze taki przyzwoity, uczciwy laweciarz jak ja też bierze swoją dolę.
Dla mnie to jest powalone. No.
Yy, też dziesięć procent od maszyny, proszę pana, także czym więcej ja od pana wywiozę, to jest dobrze.
Akurat myślę.
Ale powiem panu tak, tu wcale nie będzie dużo pieniędzy z tych maszyn. To gówno, nie robota, lepsze roboty robiliśmy.
Ile?
No na przykład kombajn to co? Odwożę do właściciela.
No tak.
No. Lambo odwożę do właściciela.
A ciągniki i maszyny?
New Hollanda, z tego co widzę, mam odwieźć do, do właściciela.
No tak.
Ten rozrzutnik, ten...
No do właściciela, no bo...
No a resztę, a resztę na handel, no to ja nie wiem, że pana ile z te maszyny, ja się tam nie znam, wiem, że mam dziesięć procent starczy.
Ja tam się też nie znam na tym i, i dziękuję bardzo.
No i, i elegancko, no i o to w życiu chodzi, żeby się niczym nie przejmować.
Podczepia to pan i paszu won, bo mnie tu zaraz może nie być ogólnie.
Proszę pana, ja w dupie to mam, gdzie pan będziesz. Może pan na wysypisku spać, jak pan żeś takich długów narobił.
Widzowie. Kurde, widzowie, nie wiem, czy są nie spieprzać jakoś, bo...
Nie, proszę pana, jeszcze byśmy coś doładowali. No co, ja będę puste, ale przyloty robił. <laughs> Kurde.
No to jeszcze tego Zetora.
<laughs> No to proszę pana, za to się nie wiem, czy się zmieści, ale dobra.
No nie.
Nie, proszę pana, ja będę jechał w kierunku prasę, pan mi załaduje, prasę tą.
Dobra, Zetora.
No. Prasę, bo Z, Zetor jest do, na drugi parking. Proszę nie zajeżdżać, zadzwonię zaraz.
Dobra, to pan pojedzie gdzieś jeszcze na parking, to pana dłużej nie będzie, dobra?
Proszę pana, ja panu powiedziałem, jadę w tamtą stronę z kombajnem, bo go nie mieszka. Z prasą jadę w tamte regiony.
Dobrze, pan pojedzie gdzie pan...
Proszę pana, nie, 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 proszę, proszę zjechać i proszę nałożyć prasę.
Proszę, ma pan, jak pan tak chce te maszyny, proszę. Proszę, ja panu cofnę <laughs> nawet tym ciężarówko, co?
Proszę pana, niewykonywanie poleceń. Dobra, wykonujemy telefon.
No to wykonuje pan. Kim pan jest, żeby do mnie polecenia jakieś mówić?
Siema. O, no ten <laughs> śmieć bezdomny jakieś tu warunki stawia, że ja mam brać to czy tamto.
O, zobaczcie.
<laughs> Oj, tak to jest z tymi, wiesz, nieudacznikami życiowymi. Mm.
O nie.
Będziecie? No to weź tego, Marcinka wyślij. Albo Łukaszek, Łukaszek niech przyjedzie, on będzie bardziej. <laughs> Ale do jaja. Dobra, no to ja czekam. Nara. Za ile? To czekaj, bo ja tu sklep widziałem blisko, to może do tego? No to, to dobra, to tam dzwoń tak jak będzie tam bliżej. No, nara. O!
No i co?
Pana Łuka... Łukaszek przyjedzie, to <laughs> życzę powodzenia, że tak powiem.
Dobra, spieprzaj pan z tymi maszynami.
<laughs> Ja, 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 tu, ja tu zostaję, już mam polecenie służbowe przy pana. Gaszę i tyle.
No to, to, to zostaje pan, co to mnie obchodzi.
Ja sobie będę...
Na awaryjnych zostawiam i tyle.
A ja sobie będę na gospodarstwie sobie stał i tyle.
No pan se stoi, pan se czeka na zbawienie.
Ja bramy zamykam i tu mi nikt nie ma, nie ma prawa.
<laughs> Albo aż panu pieniądze z nieba spadną.
Na moje gospodarstwo nie ma prawa tu nikt wchodzić.
<laughs>
Jak ja sobie bramy pozamykam, widzowie, stodoły pozamykam. I nikt nie ma prawa na moim gospodarstwie, kurde, chodzić, zabierać moich, moich maszyn. Już zamykać mi tu wrota. Proszę bardzo. Ja sobie nie życzę. Widzowie, przyjeżdża gościu jakiś laweciarz, zaczyna ustalać jakieś warunki. <laughs> Bo tu prasę mu załaduje, niech sobie sam ładuje. No, niech sobie sam ładuje, jak mu tak wszystko nie pasuje. Policja, no ciekawy jestem, jak, co policja ma zamiar tu zrobić. Przecież jestem, co? Długo sobie narobiłem i tyle, zabierają maszyny i to powinno wystarczyć. Maszyny są zwrócone i tak, widzowie, do, do tych gości, co od nich braliśmy, więc to nie powinno być w ogóle podliczone jako jakieś długi. A z tego, co się dowiedziałem od Michała, po pół miliona musimy na łebka zapłacić. Z czego? Jak oni gospodarstwo za milion pięćdziesiąt wycenili, co to, co to są za pieniądze? Za takie gospodarstwo? Widzowie, nie wiem, czy to nie jest koń. O skur... O, ho, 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 ho. Policja. Uuu, hu, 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 hu.
Dobry.
Dobry.
Proszę otworzyć.
Czymś pomóc?
Co to za jakieś awantury przy odbiorze są?
Nie ma żadnych awantur. To gościu, kurde, nie wiem, pijany czy nie wiem, czy co. To ja, to ja mam ładować lawetę, czy on ma sam ładować?
Panie Karolu, jeżeli ma pan takie polecenie, to się go wykonuje.
Ja nie mam żadnych, ja nie muszę żadnych poleceń od jakiegoś kierowcy.
Panie Karolu, proszę się uspokoić.
Ja jestem spokojny, na tyle ile mogę. Bo jak na razie to mi wszystko zabierają, cały dobytek mi.
Nie będziemy dwa razy jeździć, od razu pana mówię i informuję. Proszę wejść do domu, zabrać w pięć minut najbardziej potrzebne rzeczy. Dowód, portfel i proszę opuścić budynek.
Mam przy sobie.
To to proszę wyjść furtką.
A po co?
No, jak to po co? Proszę pana, gospodarstwo zostaje przejęte.
Jak przyjęte?
Zostało już sprzedane.
Jak sprzedane? Jak ja tu mieszkam?
Proszę pana, szwagier o, właściciela lawety i firmy transportowej właśnie dokonał przelewu na milion pięćdziesiąt tysięcy.
No proszę bardzo, okej. Czyli mam rozumieć, że gospodarstwo nasze, moje już nie jest moje, tak?
Tak, ale są jeszcze państwo w posiadaniu pól. Tylko że mój naczelnik, powiem panu jedną rzecz.
No?
Zapraszam pana na razie do radiowozu, pogadamy.
A ja nie chcę do radiowozu, no.
Zapraszam.
To jest zaproszenie prywatne.
Jestem.
Wie pan co, panie Karolu? Sprawa wygląda tak. Długi długami, jak to mówią, prawda?
Tak?
No narobiliście se tam jakichś tam problemów pod górkę i tak dalej, i tak dalej. No przecież, a zgaszę, to może będzie dłuższa rozmowa. I nikt tego nie weryfikuje, prawda? Przyjeżdża komornik, zabierają. <laughs> Śmieszne, no nie?
No, ale ubaw!
Tak, ale jeszcze zostaje jedna kwestia.
Koń by się uśmiał.
No rozpracowywaliśmy waszą grupę, no to, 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 to jest główny aspekt.
No jako grupę, jako grupę. W ogóle to też jest tak nazywane, jakbyśmy by byli przestępcami jakimiś.
Miał pan pod sobą pracowników.
Nie miałem żadnych pracowników, o czym pan w ogóle mówi?
Drugi.
Uuu, nie wiem.
Co pan myśli? Że można sobie ludzi rozjeżdżać i ukrywać dowody, zatajać wszystko?
To ja rozjechałem?
<laughs> Że pana, wy razem jesteście w to umoczeni we wszystko.
Ale jak razem? A co ja do tego miałem?
Gdzie są pieniądze? <laughs> Przepraszam, że użyję takiego słowa, jeżeli to nie grupa z napadów.
Bez przesady, o jakie napady mowa, to jest, wypraszam sobie.
Okradanie ludzi za pomocą swojego gangu? Okradanie ludzi za pomocą niby proboszcza? Przecież my wiemy, jak się pan Don dostał.
No dobrze, jeju, dobrze.
My wszystko już rozpracowaliśmy.
Dobrze już.
Co pan myśli?
Dobrze już, ja wyjdę może, pójdę.
<laughs> Drzwi są zatrzaśnięte, proszę pana. Panie Karolu, ma pan dwie opcje.
O skur.
Ma pan dwie opcje.
Tak?
Pierwsza, fajna, no fajna, myślę, taka nawet całkiem spoko. Idziecie siedzieć we dwóch
Jak siedzieć? O co tu chodzi?
i spłacacie ludzi, którym wyrządziliście szkody.
Ale, ale skąd mam spłacić?
Czyli tak jak mój przełożony, proszę się zamknąć, tak jak mój przełożony wyliczył, milion złotych. Druga opcja, spłacacie milion złotych kar. <laughs> No, tak się ma takie gospodarstwo, to chyba to nie są jakiś hektar pola się sprzeda, dwa, trzy, cztery, pięć, dziesięć i się ma, prawda?
No.
Wy rolnicy chyba za dużo macie z tego, co widzę. Yy, w każdym bądź razie, to druga opcja no to oczywiście spłata tak czy siak, no bo to się nie obejdzie sprawa. No ale rozpracowywanie też troszeczkę kosztuje, jeżeli mamy parę takich tam aspektów, yy, że tak powiem, no, no, no nie dać wyżej, no to, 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 to tak to chcę to nazwać, no po prostu, żeby to zostało u nas w szufladkach.
Mhm.
<laughs> Wie pan, o co chodzi.
Skąd mam kasę wziąć niby?
dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych dla jednego. I wtedy możecie, nawet, nawet będziecie mogli opuścić kraj.
Nie mam, nie mam pieniędzy. Nie mam pieniędzy.
Jest pan pewny? Nic z tych napadów nie pozostawało?
Nie pozostawało niestety. A gdzie jedziemy?
Dobrze.
Gdzie jedziemy, halo?
Na razie, proszę pana, na przesłuchanie takie prawidłowe.
Ale i co później? A co później?
No co? No trafia pan do więzienia.
To, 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 to ja tego. Yy, tam jest stacja z przodu, zatrzymam się pan na chwilę, bo ja bym musiał tylko siku, jak mamy gdzieś jechać.
Dobrze, ale zadzwoni pan od razu do tego drugiego. Nie powiem jak. Gościa.
No.
I ma przyjść, nie będę jeździł dwa razy.
No dobra, dobra, to ja do niego zadzwonię, dobra? To ja pójdę się wysikać i zadzwonię, dobra?
Dobra, róbmy szopki na wsi. Nie będziemy na tych jeździć, na bombach.
No, dobrze, dobrze, dziękuję panu. To ja zadzwonię, dobra? Do tego.
Dobra.
Bo tu ja zajadę, pójdę szybko tylko siku, a zadzwonić mam przy panu, czy...
Pana, pan se dzwoni nawet i w tym kiblu. Tylko poczeka pan chwilę, ja zobaczę, czy tam nie ma żadnego. Wie pan?
Spierdzielamy, widzowie, spieprzam! Spieprzam!
Stój tu! Stój tu!
Spieprz, szybko, szybko, szybko!
Będę strzelał! Będę używał broni!
Niech używa, niech, dobra, ja spieprzam tymi. Gdzie tu spieprzyć, żeby tu w krzaki trzeba gdzieś szybko spierdzielić? Raz, dwa, raz, dwa. Ja pierdzielę. Trafimy do więzienia. Szybko dzwonię do Michała, spotykam się z nim gdzieś. Musimy szybko spieprzać z kraju. Dzwonię do Michała, czekajcie. Szybko, czekajcie, dzwonię do Michała.
Halo?
Halo, Michał! Michał, pol policja mnie zawinęła, zajechaliśmy na stację, ja szybko uciekłem i gdzie jesteś?
Ale pod sklepem jestem.
Musimy spieprzać z kraju! Policja chce nas do więzienia zawinąć.
E, a tam.
Idę już po ciebie, zaraz tam będę i spieprzamy z kraju.
No dawaj.
Nara.
No. Ciekawe jak uciekniemy.
Ja...
No.
Dobra, nara. Ja pierdzielę, on jeszcze jest pijany, widzowie, nie wiem, co ja mam teraz zrobić. Dobra, szybko, ja muszę do jakiegoś kumpla, do, do jakiegoś dobrego zadzwonić, on nas musi wywieźć z kraju, widzowie, sorry. Oficjalnie, niestety to jest ostatni odcinek serii Polska Wieś. Jak zobaczyliście, widzowie, niestety skończyło się to dla nas nie za dobrze, wszystkie te przekręty wyszły nam bokiem. Wyszliśmy na tym źle, dziękuję wam za całą tą serię. Naprawdę świetnie się bawiłem, było wszystko dobrze. Ale coś się kończy, coś zaczyna, jak to mówią. Dzięki jeszcze raz, widzowie, zostawcie łapkę w górę na zakończenie serii. To jest już naprawdę ostatni odcinek, a my spieprzamy z kraju na jakieś truskawki czy coś. I może, być może kiedyś wrócimy z zagranicy i otworzymy kolejne gospodarstwo od nowa. Bo jednak to rolnictwo gdzieś tam siedzi w tym sercu, nie? Dobra, muszę się schować, bo tam policja gdzieś jedzie. Więc widzowie, dzięki jeszcze raz, trzymajcie się i mam nadzieję, że kiedyś do zobaczenia. Na razie.